Watergate polskie, na litość boską.
Różne posiedzenia, między innymi tajne posiedzenia, czy to Komisji do Spraw Służb Specjalnych, czy to do spraw Pegasusa, czy też czasami są też tajne posiedzenia całego Sejmu. Nie chcielibyśmy, żeby sobie, nie wiem, ktoś mógł siedzieć, nie wiem, Putin w Moskwie i gdzieś sobie to odpalić na telewizorku.
Myśli pani, że to Putin spowodował, że transmitowano wasze...
Nie, ale wie pan, ja właśnie dlatego, że taki incydent się wydarzył, to ja bym nie chciała, żeby gdzieś, żeby było jakiekolwiek podejrzenie, że coś się może takiego wydarzyć w przyszłości, tak?
Przepraszam, ale ja nie mogę, nie. Że pani mnie... Ja się martwiłem o pani humor, bo przyszła pani nieco jakaś taka zmartwiona, ale pani mnie dzisiaj rozwali śmiechem, no bo wizja, że Putin siedzi i ogląda transmisję z posiedzenia klubu Lewicy, to jest naprawdę sztos.
Nie, klubu Lewicy nie, ale pytanie, czy nie chciałby się dowiedzieć na przykład czegoś z posiedzenia tajnych komisji.
Mhm.
Jeżeli na przykład będziemy w stanie wojny i będziemy omawiać różne rzeczy, które się wtedy omawia, ale
Pani poseł,
Które leży dzisiaj jako jeden z fundamentalnych kamieni milowych naszej wolności i naszej niepodległości.
pani, cytuję, zdarzają się sytuacje, że biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. Pani w tym studiu mówi, że mężczyźni...
no przecież nie cyborg, ale tu się bardziej skomponuje.
Ale nie, mnie to nie przeszkadza, niech sobie pani postuka. Mogę nawet pani tam postukać razem.
Panie redaktorze,
Ja mam dzisiaj dobry humor, proszę pani, jest piątek, na litość boską.
też się cieszę, że jest piątek, naprawdę. Tego i nie chcę, ale wszystkie moje koleżanki absolutnie z klubu mają kompetencje i pełne predyspozycje do kandydowania na prezydentkę.
A co z tym Parlamentem Europejskim? Wszystkie mają. To jest, proszę państwa, to jest bogactwo.
To jest klub, tak, to jest lewica.
To jest... Wszyscy się nadają na prezydenta.
Wszystkie kobiety, tak.
Po prostu wszyscy. Co kobieta, to lepsza.
No, uważam, że absolutnie moje koleżanki.
Absolutnie. Jestem po prostu...
Jestem z nich dumna, zwłaszcza po wczorajszym dniu, ze wszystkich.
Tak, ja też. Ja też. Kiedyś
Zgadzam się, że alkohol jest narkotykiem. I tak, oczywiście, jeśli dorosły człowiek chce sobie coś zażyć, to powinien.
Heroina również, tak? Ale on i też powinna być sprzedawana legalnie heroina, tak?
No tak, no dlaczego ma nie być sprzedawane, jeśli ktoś chce zażyć, to jak ktoś chce mu to sprzedać, no to jest sprawa między dwoma dorosłymi ludźmi.
Okej.
Czyli pani nie tyle chce dostać się do Brukseli, ile pani chce wystartować, żeby tam nazbierać głosów. Wszyscy fani Anny Marii Żukowskiej, wszyscy fani mężczyzn zachodzących w ciążę będą głosować na panią.
No, może tak być, zobaczymy, jeszcze nie podjęłam tej decyzji.
Wszyscy mężczyźni, którzy zachodzą w ciążę, zagłosują na panią.
Wszyscy mężczyźni, wszystkie kobiety, którzy uważają, że zgadzają się z tym, że tak jak pan redaktor, że mam własne poglądy i że to jest dla nich jakąś wartością, być może tak zrobią.
To może być pełen, naprawdę zbiór pusty, ale... Mhm.
To są rozwiązania, których bez nas by nie było, dlatego że bez lewicy nie byłoby rządu. I nie, <laughs> tak, robię, na Mokotowie pojawiły się dziki.
Babci robi pani zdjęcia dzikom.
Czekam, aż się pojawią łosie. Tam już są lisy też, łasice.
Kuny, jenoty.
Żyjemy w dżungli, proszę państwa.
<laughs> Ale właśnie, bo widzimy, ale rzeczywiście to i to u pani pod domem są te dziki. U mnie nie ma.
No to jak już sugeruje pan jakąś tezę, że to może ja przyciągam dzikie zwierzęta.
<laughs> Nie, nie, nie.
Może tak być.
Henryk Brodaty, Dzikie Zwierzęta, Anna Maria Żukowska. Wszystko to razem było dzisiaj w naszym studiu. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu.
Kłaniam się nisko.
Jakąś podstawą, że powinny być te osoby wyłączone spod nowych praw.
Do widzenia.
No nie, widzimy, jak wygląda ta gospodarka rolna. Widzimy, mamy też dane co do tego.
Mamy przykład Olsztyna, mamy przykład Sosnowca, mamy przykład dziesiątek innych polskich miast, które wprowadziły takie ograniczenia z bardzo dobrymi rezultatami. W Krakowie, w Olsztynie liczba interwencji policji w godzinach nocnych spadła nawet o połowę. Liczba osób, które trafiały na izby wytrzeźwień o 10% spadła w Krakowie, więc jest to po prostu coś, co jest dobre dla bezpieczeństwa mieszkańców, dla zdrowia mieszkańców. Tak, i nie chcę tutaj zalegalizować heroinę i chcę, żeby heroina była sprzedawana tak jak alkohol, rozumiem, na każdym rogu 24/7. No to są dorośli ludzie, są dojrzali ludzie, potrafią sobie zaplanować fakt, że chcą, nie wiem, spędzić w nocy czas na libacji alkoholowej. Spoko.
Zanim oddam...
Korporacje trzymają ludzi za mordę. No dosłownie chce trzymać ludzi za mordę.
Karalny i
Pobłażliwość w tym względzie powinna zostać ukrócona, bo to często, że wszystkim wszystkiego zakazać, bo ktoś może zrobić coś złego.
Ale to
Wszystkim zakażmy alkoholu, wszystkim zakażmy jeżdżenia szybciej niż lewica
A co z tymi...
Ale to czy nie jest tak, że przepraszam?
uważa, wszystkim zakażmy.
Tak, i po prostu to psycholodzy i lekarze tak upośledza korę czołową mózgu, która odpowiada za
No tak, ale to pan argumentuje za zakazem.
Dajmy dokończyć.
kontrolowanie, ale mogę skończyć, panie?
Ale tylko nie w nocy to przecież to działa.
Czy może pan wolnościowo mi pozwoli skończyć słowo? Czy nie? Czy pan mi wolnościowo nie pozwoli skończyć słowa?
Dopytuję pana, no przecież to
Nie.
Panowie, wolność musi być przynajmniej w tym studiu jakkolwiek sterowana, więc ja dzisiaj steruję teraz Jan Śpiewak.
nie tylko w nocy są te efekty.
Większość...
Że alkohol szkodzi od 22 tam do 6 rano. Nie, po prostu
Jeśli piją alkohol w nocy, to znaczy, że są pijani albo uzależnieni, tak, jeśli kupują ten alkohol.
trzeba surowo karać za przestępstwa, które...
Tak? Stawia pan chochoły, jest pan po prostu wolnościowym zamordystą.
Ale w ten sposób pan reklamuje substancję, którą...
Chce pan, żeby korporacje nas trzymały za mordę. Alkohol jest narkotykiem, twardym narkotykiem, jednym z najbardziej szkodliwych i myślę, że ta wiedza na temat skutków,
Ale pan zażywa.
ale to co z tego, że spożywam ten alkohol?
Więc ja mogę to państwa zniechęcać, ja mogę państwa mówić, że nie radzę używać żadnych narkotyków, w tym również alkoholu. Ale no, jeśli państwo sami zdecydują o tym, co dla państwa jest dobre i czy państwo tego chcą, no chcę państwa trzymać za mordę i państwu nakazywać, co państwu wolno, a czego państwu nie wolno, przy tym utyskując na korporacje, że rzekomo one państwa trzymają za mordę, podczas kiedy to się odbywa w drodze dobrowolnych transakcji.
No.
No i co z tego?
Papieżowi dokończyć.
No ale pan też w kółko gada o tym trzymaniu za mordę, też 7 razy.
Jezu, panie redaktorze, czy tak już to wszystko może, czy możemy iść do domu, bo to już chyba ta dyskusja dalej nie ma sensu.
No, ale może pan wyjść, przecież nikt pana nie trzyma. No to nara, no to do widzenia, jak pan chce wyjść.
Nie no, mamy tutaj do czynienia z człowiekiem, który naprawdę...
A Robert Biedroń będzie jedynką w Warszawie, tak?
Tak.
I pani wygra z Robertem Biedroniem.
Nie wiem, czy to będzie ten sam okręg.
To dopiero byłoby coś.
Państwu, że im większe cierpienie pragnienia, tym większa radość zaspokojenia i oto stało się to rzeczywiście dzisiaj faktem. Bardzo się z tego cieszę, że pan znowu jest z nami razem z całym klubem Prawa i Sprawiedliwości. Panie pośle...
Górniczej to może opowiem.
Albo z atomu, a ile z węgla?
Przecież były dopłaty do pieców gazowych i już ma Unia ich zakazać. Czy to jest sprawiedliwe, że będziemy źródła ciepła zmieniać co kilka lat?
Wie pan, że o 300% wzrósł koszt energii elektrycznej z węgla w ciągu ostatnich 8 lat?
To jest szaleństwo i wy niepotrzebnie wchodzicie w
To teraz pani poseł Żukowska, pani poseł, czy jest coś takiego jak sprawiedliwa transformacja?
Deregulacji wszystkiego i żeby nie było ani nadzoru budowlanego, ani sanepidu. Niech się ludzie trują, niech się domy zawalają. Wolny rynek to wszystko Wolny rynek.
Niech pani promuje swój program zamiast kłamać na nasz temat.
Wy nie jesteście zwykłymi obywatelami. Zwykli obywatele nie blokują innym na przykład mostów.
Oczywiście, no ale ci ludzie nie robią tego z przyjemności albo dla fanu.
Nie wiem, a wie pani, to jest bardzo dobre pytanie.
Przerażenia.
Dlaczego? Z przerażenia to robią. A jak powinna reagować policja na takich przerażonych ludzi, którzy blokują mosty?
Uważam, że powinna przede wszystkim przestrzegać prawa. To, co się działo na przykład chociażby we wczorajszej akcji, gdzie dziewczyna została brutalnie potraktowana przez policję i trafiła do szpitala.
Jak brutalnie? Co jej się stało?
No, policja zrywała tych ludzi z drogi.
Zrywała, czyli powinna ich zostawić. Niech oni tam siedzą, tak?
Ja myślę, że ci ludzie w pewnym momencie schodzą z tej drogi i przerywają ten protest. Ten protest nie ma trwać.
Nie? Nie, ja pytam panią poważnie, bo to zmieńmy ten ton na serio. Jak powinna pani zdaniem reagować policja?
Uważam, że policja powinna wykonywać swoje obowiązki, być na tym proteście.
Być na proteście.
Tak.
Wspierać was.
Ale myślę, że w historii mamy przykłady na to, że różne ruchy społeczne były w swoim czasie uważane za terrorystów, po czym po czasie mamy, nie wiem, chociażby Martina Luthera Kinga, którego teraz wszyscy wychwalamy.
Martina Luthera Kinga nikt nie nazywał terrorystą.
No gdzie? No Trzeba przeczytać podręczniki.
Gdzie?
On był rutynowo nazywany przez to jako terrorystę.
Ja się bardzo cieszę, że pani akurat mnie poucza z podręczników.
No myślę, że dzielę się z panem moją wiedzą, którą też wyciągam z podręczników.
A proszę mi powiedzieć, pani jakie ma wykształcenie?
Skończyłam liceum.
A, no tak. To rzeczywiście.
To się dzieje.
Dobry wieczór Państwu, wita się z Państwem Pierwszy Gniazdowy. Dzisiaj w programie o tym, czy po decyzji Rosji światu grozi wojna atomowa, będę
Szanowny panie prezydencie, panie marszałku, eminencjo, panie komendancie Straży Pożarnej, czcigodni państwo. Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę strażaków. Codziennie wyjeżdżacie, aby ratować dobytek, życie, zdrowie Polaków.
I za to bardzo wam dziękuję.
Podpisał, to co premier Morawiecki podpisywał?
No Fit for 55
A i gdzie? To gdzie jest dokument? Jak się nazywa ten dokument? Kto go przyjmował?
Ale jaki Fit for 55.
No jaki dokument? No to jaki dokument mógł zawetować?
Pan mówi tak, Zielony Ład to nie jest jeden dokument, tak? To nie jest jedna dyrektywa. To jest taka
Ale jaki dokument mógł zawetować, żeby to nie powstało?
No właśnie do tego zmierzam. To jest jakby zespół w ogóle, cały zestaw różnych polityk unijnych, dyrektyw, rozporządzeń, który jest określany taką jedną marketingową nazwą.
Co podpisał premier Morawiecki, czego nie powinien podpisywać?
No, na przykład mógł zawetować Fit for 55, tak?
Drodzy Państwo, 2 maja zwracałem się do Państwa z okazji Dnia Flagi. Nie spodziewałem się, że w tak trudnych okolicznościach będę prosił Was o chwilę uwagi ponownie. Ostatnie 2 tygodnie obfitowały w budzące niepokój wydarzenia. Byliśmy świadkami serii pożarów w całym kraju. Jeden z prominentnych polskich sędziów okazał się rosyjskim szpiegiem.
Widzimy, pani redaktor, że w ostatnim czasie coraz częściej portale, różne portale o kapitale niemieckim zachęcają do pracy młodych Polaków na szparagach, pani redaktor. Nie wiem, czy pani wie.
Nie wiem tego.
No tak, więc jakby to jest ciekawe, że...
A jakie na przykład?
No, nie będę ich reklamował, są portale o kapitale niemieckim.
A kto to mówił, że będą tutaj przyjeżdżać Niemcy na szparagi do Polski?
No i widzi pani, wystarczyło, że się rząd zmienił i już
I nikt nie przyjeżdża.
kierunek na szparagi jest odwrotny.
Panie pośle, pan nie powiedział w przerwie, że pan będzie żarty opowiadał.
Nie, nie, nie. Panie redaktor, z całym szacunkiem, oprócz telewizji Polsat są jeszcze inne.
Nie, ale co pan o tych szparagach?
Są jeszcze inne media w naszym kraju.
Ale to ja myślałem, że to inne rzeczy.
Przepraszam, ale z całym szacunkiem, w ciągu ostatnich kilkunastu dni było szereg publikacji zachęcających Polaków do wjazdu na szparagi. Nie było takich,
straszyć,
nie było takich publikacji. No panowie się śmiejecie. Panowie się śmiejecie, bo nie macie niestety nic do powiedzenia Polakom.
No.
Wojtuś, pozdrawiam cię serdecznie. Mój przyjaciel Joda w pierwszej klasie szkoły podstawowej, jak usłyszał, jak mam na imię, czyli Joachim, nie był w stanie wypowiedzieć Joachim i wyszło Jojo. I od pierwszej klasy szkoły podstawowej jestem Jojo. Joda, uściski i pozdrowienia.
Joda to ksywa?
Tak, no oczywiście, to Wojtek.
Czyli pan był Jojo, a on Joda.
Tak, on był Joda, ale był jeszcze Flimon, był Miniu, także wszystkich was, koledzy, pozdrawiam serdecznie.
No to bardzo ciekawe.
Zresztą Parę dni temu odbyło się spotkanie moich kolegów z podstawówki. Pan, to jest cudowne, no, ja mogę powiedzieć tylko tyle. Jestem już politykiem 50-paroletnim, ale jest świat poza polityką. Joda, Flimon, do zobaczenia na Białce, do zobaczenia na...
I po prostu nikt się nie zorientował. Ale Prawo i Sprawiedliwość oraz Suwerenna Polska to mają największy problem z tym, że to wyszło na jaw. Nie z tym, że to było nieetyczne, niemoralne, niesprawiedliwe nomen omen wobec właśnie ofiar przestępstw, do których
Tak.
Całkowicie jasno, my jako opozycja mówiliśmy wielokrotnie o tym, że to jest masowy system okradania Polaków. A wy wtedy śmieliście się nam i Polakom w twarz. To dzisiaj przyjdzie wam zapłacić za to. Dziś bardzo Prawdopodobne jest to, że wielu pana kolegów z klubu będzie siedzieć w więzieniu. Będzie pan do nich mógł wysłać paczki. No taka jest brutalna rzeczywistość, bo złodziejstwo wreszcie zostanie rozliczone. Bo 8 lat okradaliście państwo i dziś ci, którzy ten proceder prowadzili, będą za to odpowiadać. To jest naprawdę coś.
Proszę pana, ale ja mam do pana taką prośbę. Niech pan nie słucha plotek.
Weryfikuje je u źródła. Znaczy nie u źródła plotek, u źródła sprawy.
To jest, proszę pana, tak, Że słyszałem, że będzie umowa koalicja renegocjowana. Wie pan, jak wychodzę na korytarz w Sejmie, wszyscy ci, którzy potencjalnie te pytania zadają, nie zadają mi tych pytań, tylko raczej uciekają wzrokiem.
Złotych. I stawianie dzisiaj,
Panie pośle, ile pan jako Janusz Kowalski rozdysponował pieniędzy pochodzących z Funduszu Sprawiedliwości?
Znaczy to jest bezczelne pytanie. To jest bezczelne pytanie.
Nie, to jest pytanie dziennikarki.
Nie, to nie jest, to jest bezczelne pytanie.
Nie, to jest pytanie dziennikarki.
To jest tak, jakbym panią zadawał pytanie, przepraszam bardzo, czy pani kradnie, czy pani popełnia przestępstwo. Pani, to jest bezczelne pytanie.
Nie, to jest pytanie dziennikarki, która usłyszała...
Nie, to nie jest pytanie dziennikarza. Nie, pani powtarza narrację Romana Giertycha.
Proszę pana, proszę pana, jestem dziennikarką, która prowadzi program, który się nazywa Debata Dnia, którego pan jest gościem.
Bezczelne. Nie, to nie jest. To jest bezczelne pytanie, to jest bezczelne pytanie i chcę jasno powiedzieć, dysponentem funduszu,
Ja przyjmuję pana obelgę. Uważam, że to jest pytanie, jakie mam prawo...
nie jest obelga. Pani mnie obraziła, ale trudno.
Nie, to jest pytanie, które ja mam prawo zadać po tym, a jednak jest...
Nie ma pani prawa zadać takiego pytania.
Człowiek na odpowiednim poziomie wykształcenia i pewnych kontekstów kulturowych i można powiedzieć pewnych sytuacji, ludzie rozmawiają, którzy się dobrze znają, też czasami, żeby rozładować napięcie towarzyszące poważnej rozmowie, rzucają jakiś żart lub anegdotę.
O matko, ale pan teraz zrobił ideologię. Nie mogę, naprawdę, nie wierzę.
<laughs> I chodzi o to, pani redaktor, że jak ja użyję jakiegoś cytatu, który jest uznawany za żartobliwy z jakiegoś filmu, to zaraz pani albo ktoś inny uzna, że ja to mówię śmiertelnie poważnie.
Wie pan, ja nie bardzo wiem, dlaczego on chodził po dachu, ponieważ ja rzeczywiście jestem doświadczonym parlamentarzystą, co prawda z przerwą czteroletnią, ale od 35 lat jestem w parlamencie i no nie takie rzeczy widziałem, czy słyszałem, bo akurat świadkiem nie byłem, no ale no, nawet panie i to takie szczególnego rodzaju wypadały z okien tego hotelu sejmowego przed laty. Na szczęście no, nie ponosiły jakichś skrajnych skutków.
I będzie to najnowocześniejsze lotnisko w Europie. I będzie oczywiście połączone nie tylko koleją dużych prędkości, tę koleją, która będzie łączyła między innymi Łódź i Warszawę.
Wstyd! Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii. A od Polski ręce precz i wszystkim żołnierzom, którzy w tym momencie bronią wschodniej granicy Unii Europejskiej, powinna się pani kłaniać w pas. Dziękuję.
Haniebny sposób pani się powołuje na przypadki ciąż i śmierci kobiet, które zmarły w wypadku sepsy, które miały przyczynę w złej opiece lekarskiej na oddziałach porodowych.
Ale czy pan się zastanawiał, skąd się ta zła opieka bierze?
W sytuacji... Proszę milczeć i słuchać, bo kłamała pani zbyt długo.
Nie, nie, nie będę milczeć, jak pan kłamie i pan robi wszystko, żeby niszczyć po prostu dostęp kobiet do zdrowia.
Proszę milczeć i teraz posłuchać, proszę posłuchać, jaka jest prawda. Bardzo proszę, panie redaktorze, żeby uciszyć kłamcę i pozwolić,
Pani marszałek i panie marszałku,
No przepraszam, ale jak on się do mnie odzywa?
powiedzieć, jak wygląda prawda.
No to jest po prostu skandal.
pani marszałek, dam pani szansę riposty, odpowiedzi na to, co mówi pani.
Nie, ja proszę, żeby pan przestał opowiadać takie
Nie, panie marszałku, ale też inne
Pani marszałek,
bzdury i traktował innych gości z
słownictwo myślę, że jest na miejscu.
Dobrze, i naprawdę proszę już o
szacunkiem.
proszę państwa, chciałbym, żeby
ciszę.
Co to jest za zachowanie?
widzowie coś zrozumieli. Za chwilkę dam pani szansę na ripostę. Pan marszałek Bosak.